Ej, Wyatt, dobra rada. Skoro nie jesteś w pracy, nie musisz już nosić tej czapy.
A? Dlaczego mi nie powiedziałaś, że wciąż mam to na głowie? To tak jakbym chodził z tabliczką pracuję za darmo.
Chciałam sprawdzić, kiedy sam to zauważysz.
Bez kawy to niemożliwe.
Rozbolał go brzuszek? Hej! Latte z mlekiem sojowym, ale bez pianki.
I duże, pobudzające cappuccino. Nie mogę się doczekać tej kawy. Siedziałem do 3:00 rano, przerabiając nudne piosenki Burgera.
Kogo?
Burger McFlipster napisał piosenki, a Tim kazał mi je wszystkie przerobić. A, w ogóle nie miałem weny.
Wyatt, Bono też miałby problemy z napisaniem ody do mięsa, więc wyluzuj, stary. Przepraszam, ale to my mamy przerwę, a nie ty, więc pośpiesz się z tymi kubkami.
Proszę.
Co to jest?
Macie dzisiaj spory wybór. Małe, średnie i duże. Można poszaleć.
Aaaa! Ale palant.
Zamówiłam latte bez pianki.
Tak, pamiętam. Cóż za przykra strata cennej gotówki. Nie wiem, czy wiesz, ale połowa z tego wraca do działu marketingu.
O co ci chodzi?
Wszystkie smakują tak samo, nie oszukuj się.
Dobra, niech zgadnę. Nie umiesz ich robić, prawda?
Dokładnie.
Ale książka, którą czytasz, nie jest instrukcją obsługi.
Dobra, chwila. Niki przypominająca innym o czytaniu instrukcji obsługi? <laughs> To naprawdę zabawne.
Nawet małpa umie zrobić kawę z mlekiem. To nietrudne.
A wiesz chociaż, jak smakuje prawdziwa kawa? Jesteś kawowym baranem. Wszyscy pijemy to, co nam dają. Bleh.
Ten koleś jest taki jak ty.
Zaryzykuj. Napij się zwykłej średniej kawy i przekonaj się, czy zawali się cały świat.
Zrobisz mi w końcu tę zamówioną kawę?
Albo...
Albo sprawię, że wyleją cię z pracy.
Uuu, już się boję.
Chodź, Niki, spóźnimy się.
Świetnie! Nie mogę uwierzyć, że jakiś pierwszy lepszy praktykant zaczyna mnie pouczać.
Niki.
Pewnie wydaje mu się, że wszystko może, bo jest taki mądry i bystry.
Niki. Niki.
A nie umie nawet zrobić kawy.
Niki!
Co?
Możesz już przestać słodzić tę kawę? Lubisz go, prawda?
Ja wcale go nie lubię. Ha! A może jednak?
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas.
16, naście to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Jonesy pokonany.
Zdaje się, że jeszcze tylko ja tu pracuję. Wyatta wyrzucili, a Wayne pojechał na wakacje.
Żartujesz sobie? Powinieneś się cieszyć. Od teraz naszym domem będzie salon gier wideo. W tym oto przybytku ja jestem kimś!
Tak, rany, jesteś super stary!
Widziałeś, jaką gra?
Kiedy tylko tu wchodzę, te bachory leją w gacie. Patrz.
Super!
A teraz gra, która uczyniła z mistrza Jonesiego legendę. Pogromca kosmosu. Spadaj! O tak! Strzeż się Jonesiego! Uch! Widziałeś to? Czysty geniusz!
Telefon Jonesiego? Nie może teraz rozmawiać, więc jak się nazywasz?
A Jen Masterson. Powiedz mu, że jak nie posprząta dzisiaj swoich majtek, to wywieszę mu je w cytrynie. Przepraszam, Niki. I co dalej?
No więc ten koleś powiedział mi, żebym wzięła sobie zwykłą kawę z mlekiem.
Chwila. Mówicie teraz o tym zrzędliwym przystojniaku z baru na trzecim piętrze?
Macie już dla niego ksywkę?
Mamy ją dla każdego faceta w centrum.
Podoba mi się, jak ten przystojniak jest taki nieogolony.
A mnie jak się uśmiecha.
Zaraz. Nie możemy wszystkie zwariować na punkcie jakiegoś gościa.
Ale to takie fajne!
Skoro nie mamy chłopaków, którzy by szaleli na naszym punkcie, możemy chyba szaleć za twoim chłopakiem.
Możemy nawet oszaleć w twoim imieniu.
Dobra, to zabrzmi dziwnie, ale to nie jest mój chłopak jak na razie.
Zrzędliwy przystojniak jest dla Niki!
A nie, bo zrzędliwa Niki nie lubi zrzędliwych gości. O, co ja gadam?
No dobra, powiedz chociaż spod jakiego jest znaku.
A!
Stawiam na pannę.
Macie tutaj coś z kofeiną?
Skoczę po kawę. A teraz moja kolej.
Ona wpadła po uszy.
Słyszałam to!
Cześć. Co? Super! Jonesy ma szansę pobić zaraz światowy rekord na pogromcy kosmosu.
Myślisz, że wygra kupon na zakupy, a może weekend w spa?
Wolę to drugie.
Nie, będzie miał tylko najwięcej punktów i będzie totalnie sławny.
Tylko tyle?
Bez weekendu w spa?
Chodźcie ze mną, zobaczymy, jak mu idzie.
No dalej, ziom, jesteś blisko.
To ekscytujące!
Co Jonesy w ogóle widzi w tym miejscu? To nie do wytrzymania. Ten hałas, te bezmyślne gry.
Ziom, brakuje mu tylko 150 punktów do pobicia rekordu świata.
Jeśli wygra tę rundę, będzie nieśmiertelny.
Jasne, a swoją drogą ile on tu już gra?
Jakieś 4 godziny.
Lepiej, żebym już wygrał. Pożarłem na śniadanie burrito i teraz ono chce ze mnie wyjść. Dalej, dalej, mały! Zasuwaj! Tak, widzę cię, widzę! Tak, tak, tak! Juhu!
Zrobiłeś to, ziom!
Byłeś świetny, Jonesy!
Jestem pod wrażeniem.
Rany!
Moje gratulacje, stary. Wygrałeś. Patrzycie właśnie na światowego lidera pogromcy kosmosu.
Te ręce są darem. I to darem, który traktuję poważnie. Zamierzam wykorzystać mój talent i zainspirować wszystkich młodych ludzi do tego, aby spędzali w salonach gier tak dużo czasu, jak to tylko możliwe.
Jak przystało na mistrza, Jonesy, otrzymujesz darmową miesięczną wejściówkę do świata gier plus przywilej korzystania z mojej toalety.
Och, świetnie! Muszę lecieć!
O nie.
Szkoda, że Niki nie widziała, jak Jonesy wygrywa.
Założę się, że ona i Zrzędliwy flirtują teraz na boku.
Mówisz o tym gościu ze Zmiel mnie? Pytałem ją dziś rano, czy go lubi. Odpowiedziała, że nie.
Musisz się sporo nauczyć o miłości, Wyatt.
Nie rozumiem was.
Znowu się spóźniłeś.
Wybacz, wszedłem nie do tego, zmiel mnie. Wszystkie 40 barów wygląda tak samo. Ludzie płacą piątaka za jakąś czarną lurę, bo wmówiono im, że kofeina pobudza. Wiesz, kim ty jesteś? Zwyczajną kofeinową handlarą. I powinnaś się za siebie wstydzić.
Stone! Przypominam ci, że masz klienta.
Och, panna cafe latte.
Jedno małe macchiato z chudym mlekiem karmelowym, mocno spienionym i posypką cynamonową.
Zdajesz sobie sprawę, że każda kombinacja składników w tym barze smakuje dokładnie tak samo?
Bierz się do mieszania, chłopczyku.
No dobra, sama wybrałaś. Co?
Cóż, prosiłam o posypanie cynamonem, a to jest posypka z czekolady. Zdaje się, że nasz mały praktykant będzie musiał zacząć wszystko od nowa.
Ty chyba sobie żartujesz.
Czy wszystko w porządku?
Jak myślisz?
Dobra.
No proszę. Rany, to nawet niezłe zdjęcie.
Nie przeszkadza ci, że jesteś jakieś 5 lat starszy od tych dzieciaków?
Jasne, że nie, bo to jest oznaką mojej wytrwałości.
Zagrasz ze mną parę darmowych rundek w swoją ulubioną grę, mistrzu?
No pewnie! Panowie, patrzcie i uczcie się. Co się stało z wynikiem? Norm! Co ty, stary, robisz?
Wczoraj, jak cię tu nie było, Nelson pobił twój rekord na pogromcy kosmosu. Ha, ten dzieciak jest dobry.
Brawo, Nelson!
Co, poszczęściło ci się wczoraj, tak?
To nie ma nic wspólnego ze szczęściem.
Jest legendą.
Zamknij się, mały! Załatwmy to lepiej od razu. Gramy tylko ze sobą. Zwycięzca zgarnia wszystko.
To jazda.
Nie chcę na to patrzeć.
Ja chyba też nie, ziom.
Przestańcie już, dziewczyny! Na zapleczu mamy tony jedwabnych szalików.
Ale nie różowy!
Hej, kto chce kawę?
Ty chcesz nam postawić kawę?
Aha.
Czy to podstęp?
Żaden podstęp. Moja kolej.
Twoja kolej jest, odkąd tu pracujesz.
A pamiętasz, jak kiedyś poszłaś po kawę i nie wróciłaś w tym dniu do pracy? Albo kiedy zamiast normalnej kawy przyniosłaś nam bezkofeinową i spadła sprzedaż?
Jasne. Fajne czasy. Hej, naprawdę tak trudno wam uwierzyć, że chcę być miła?
Tak.
Ej, przestańcie!
Doigrałeś się.
Zamknij się, mały!
Jonesy.
Norm? Kiedy zreperujesz tę maszynę? Mam chyba prawo do rewanżu, co?
Jak ją naprawią, dam ci znać.
Brawo!
Ej, farciarzu, pokaż, czy jesteś taki dobry. 1 na 1 w łowcy asteroidów.
Jesteś pewien? To spróbujmy.
Ej, dalej, dalej! Ha? Ej, co to za beznadziejna gra? Daj mi coś do picia.
Sam sobie kup.
Co?
Hej! Ilustrowany przewodnik po literaturze? Co, wolimy oglądać niż czytać?
Polubiłaś mnie, prawda?
Słucham?
Nie znam nikogo, kto by pił w ciągu dnia tyle kawy, zwłaszcza takiej lury.
No dobra, chyba uwielbiasz się oszukiwać. Nie lubię cię.
Bo ja ciebie lubię. I to bardzo. Co? Czyżby najostrzejszy język w centrum nie miał nic do powiedzenia? Jestem stąd.
Niki, <laughs> miło cię poznać.
Chcesz wieczorem wyskoczyć do kina? Grają indyjski film Upojna noc pod czerwonym jeleniem.
Jasne, czerwony jeleń brzmi... Dobra.
Witamy w Khaki Bazar. Życzę miłego dnia.
Niki wraca ze Zmiel mnie.
Zaczyna się robić gorąco.
Czy ta jest dla mnie?
Jasne, że tak.
Cześć, Niki.
Nie rozmawiałaś chyba ze zrzędliwym przystojniakiem, prawda?
Oczywiście, że nie.
Nieważne. Idziemy wieczorem do kina.
Tak, babski wieczór.
Chcemy obejrzeć dziewczynę z prostymi włosami.
O, nie mogę. Do późna pracuję.
Możemy na ciebie poczekać, prawda, Jen?
Tak, nie ma sprawy.
A właściwie to jestem trochę zmęczona. Chyba pójdę dziś wcześniej do domu.
O, no dobra. Jak dla mnie to ona kłamie.
I to jak z nut.
A wiesz, co to znaczy?
Że strasznie wpadła! Stój spokojnie!
No dobra, musimy być blisko na wypadek, gdyby zjawił się zrzędliwy. Nie zamierzam niczego przegapić.
Ja też nie. Skoczę po popcorn i możemy już czekać do woli.
Kup może lepiej chipsy.
Dobra.
To demon prędkości. Musiałbym chyba trenować kilka tygodni, żeby go dogonić.
Ten mały ziom skopał ci tyłek?
Nie, wygrał jedynie parę rundek. Jutro pewnie go pokonam.
Może już czas na odpoczynek. Zdobyłeś przecież tytuł mistrza świata na pogromcy kosmosu.
Tak, ale na 10 minut.
Nie pomagasz mi, Jude. Może czas przekazać pałeczkę?
Temu przygłupowi żartujesz sobie? Nie macie pojęcia, ile to miejsce dla mnie znaczy. Bez względu na to, co się działo w moim życiu, czy przegrałem mecz w hokeja, czy zostałem porzucony przez jakąś dziewczynę. Zawsze mogłem tam wrócić, bo wiedziałem, że jestem kimś.
Cóż, skoro to dla ciebie takie ważne, musisz tam pójść i spróbować wygrać jeszcze raz.
Tak, zmuś tego smarkacza, żeby ugiął kark przed potężnym Jonesym.
Macie rację! Odbiorę mu ten tytuł bez względu na to, co będę musiał zrobić. Kraść, kłamać, oszukiwać, żadnych ograniczeń. Dzięki, koledzy.
Nie do końca miałem to na myśli.
Zgadnij kto?
Cóż, sądząc po zapachu świeżo zmielonej kawy, zgaduję, że to ty.
Dobra odpowiedź. Gotowa do kina?
Jasne, idziemy.
Niki? Dokąd ty idziesz?
A wychodzę.
Ale przecież twoja zmiana kończy się dopiero za godzinę.
Obawiam się, że muszę ją zabrać na pogotowie.
Co? Dlaczego?
Bo ma podejrzenie o korporacyjną depresję.
<laughs> Pośpieszmy się, doktorku, moja dusza się rozpada.
To ona ma duszę?
Chyba cię przeze mnie nie wyleją.
O, marzyłabym.
O, nic chyba nie wiem o tym chłopaku. To chyba jakaś męska wersja Niki.
Tak, to jak chodzenie na randki z własnym klonem. No wiesz, sobowtór. Taki zły bliźniak.
No tak! Gdzieś już o tym słyszałam, ale randki ze swoim sobowtórem mogą się źle skończyć.
Zwłaszcza jak masz na imię Niki.
Jasne, szybko zaczną sobie grać na nerwach. To może być katastrofa.
Musimy ich powstrzymać, zanim będzie za późno. Chodźmy za nimi.
O, pewnie nie zobaczę dziewczyny z prostymi włosami.
Ale nadal będziemy przyjaciółkami. Nie zapomnij o chipsach.
O, wybacz, stary. <laughs> Co?
Jonesy.
To był wypadek.
Jonesy.
Co?
Jonesy.
O rany! Rozsypała mi się kasa. Wybacz. <laughs>
Zmądrzyj, Jonesy, bo odbiorę ci twoją wejściówkę.
Poczekaj na wieczorną rozgrywkę. Zobaczysz, kto jest mistrzem.
Czy te twoje koleżanki z pracy to trojaczki?
Tak, to klony. Wyprodukowane przez zarząd i zaprogramowane, by działać mi na nerwy. A ty co, zajmujesz się czymś po pracy?
Tak, zaraz po skończeniu szkoły wybieram się autostopem w podróż do Nepalu.
Dobry plan, ale nie zabieraj mi popcornu.
Nie wydaje mi się, żebym cię częstował.
O, przestań, daj trochę.
Nie, Nie.
No daj! Dawaj go! Natychmiast żartujesz sobie!
Widzisz ich?
Hej,
Co oni tam robią?
O nie! Oni już się kłócą.
Wiedziałam! To chyba źle się skończy.
Biedna Niki, chodźmy do nich.
Czekaj! Nie będziemy im przeszkadzać, dopóki to nie jest absolutnie konieczne. Podejdziemy bliżej, ale zostaniemy w ukryciu.
Dobra. Czy mogę... Przepraszam.
Przepraszam?
Przepraszam.
Przechodź dalej.
Boisz się?
Komedie mnie z reguły nie przerażają.
A szkoda, umiem przytulać.
Powoli, tygrysku. Mam prośbę. Zróbmy coś głupiego. I nie odwracaj się, muszę dać komuś małą nauczkę.
Co chcesz, żebym zrobił? Niki, dzięki, że zasponsorowałaś cały ten wieczór.
Nie ma sprawy. Ukradłam te pieniądze z kasy sklepu, w którym pracuję.
No ładnie, a zostało ci coś?
Nie, ale po drodze możemy zakosić komuś portfel.
Niki, czy ty zupełnie straciłaś rozum? Ten chłopak to kryminalista!
Wynajmę go, żeby cię sprzątnął!
Zamknij się!
I schowaj ten łeb!
To moje przyjaciółki, które we wszystko się wtrącają. Kathleen i Jen.
Cześć.
Cześć!
Cześć.
I cały czas wiedziałaś, że tu jesteśmy?
Tak?
Więc niczego nie ukradłaś? Chodzenie za wami to pomysł Kathleen.
Wcale tak nie było!
Więc co w ogóle tu robicie?
Martwiłyśmy się o ciebie, Niki.
Zamknijcie się! Nie przyszłaś na babski wieczór i okłamałaś nas, a potem poszłaś na randkę ze swoim chłopakiem.
Mam na imię Stone.
Cześć!
Miło cię poznać.
Jestem zmuszony was wyprosić.
Dzisiejszy wieczór jest początkiem mojego powrotu na szczyt, smarkaczu.
Więc zaczynaj, chcę mieć już to za sobą.
A dalej.
Wygrałeś. Gra skończona.
Wiesz, Jonesy, szkoda, że przegrałeś, bo muszę ci teraz odebrać wejściówkę.
Co? Moją wejściówkę?
Nie. Chodź już, stary, spadamy stąd.
Może miałeś rację, Wyatt. Może ja już dawno się skończyłem. Powinieneś wziąć mnie na pastwisko i tam zastrzelić.
Rany, ziom, jesteś nieźle przybity.
Cześć, Jonesy.
Witaj, mój kwiatuszku.
Oj, nie jest tak źle.
Wiecie co? Może już najwyższy czas porzucić gry wideo i skupić się na bardziej dojrzałych zajęciach. Jak kobiety? <laughs> Na razie. Hej, skarbie! Poszalejemy we dwoje na pogromcy kosmosu?
Ziom, wciąż jest przybity.
Wiesz, przepraszam cię za moje przyjaciółki, są zbyt opiekuńcze.
Nie ma sprawy, ale musimy iść do kina jeszcze raz. Ty płacisz.
No dobra, ale następnym razem wybiorę trochę lepszy film. To miłe.
Wiesz, średnio się dziś bawiłem.
Tak, ja też, ja też, najgorzej.
Więc dasz mi może numer do swoich koleżanek?
Już piszę.
Na razie.
Na razie.
No dobra, bardzo cię przepraszamy, Niki.
Chciałyśmy tylko pomóc.
Och, przestańcie! Zachowywałyście się jak jakieś wariatki. Stone jest dla mnie bardzo ważny i nie chcę tego zepsuć. Obiecajcie, że nie powiecie chłopakom. Nie chcę, żeby Jonesy rozpuszczał jakieś plotki.
Tak, zrobiłby to na pewno.
Obiecujecie?
Obiecuję. Jestem więcej niż pewna, że Stone do ciebie zadzwoni, Niki.
O, to oczywiste, Niki, uwierz mi.
Hej! Obiecywałyście, że nie będziecie o tym gadać. Idą chłopaki.
Hej.
Cześć!
Cześć! Słyszałam, że wczoraj z honorem zniosłeś porażkę.
Nie ma nic lepszego niż wyczucie, kiedy należy się wycofać.
Racja, jesteśmy z niego dumni.
Dzięki, Jen, że nie powiesiłaś moich brudnych majtek na cytrynie.
Tak, cóż...
Kto chce taco?
Ja chcę, ale nie mam kasy. Ziom! <laughs> Czy to twoje brudne majty?
Jude, nie!
Chyba niedługo się pokruszą.
Dzięki, Jen.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Maciej Michalski. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Aleksandra Dobrowolska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński oraz Anna Apostolakis, Agnieszka